Witajcie kochani. Dzisiaj poznajemy marchew zwyczajną, marchew dziką. I to jest bardzo rzadka sytuacja, że możemy dzisiaj obserwować, poznawać roślinę, która jest protoplastą dzisiejszej marchwi uprawnej, tej, która tak często gości w naszych ogródkach i wielu jej odmian. To jest ta marchew, która kiedyś była uprawiana od tysięcy, tysięcy lat i jest rośliną występującą niemal na kuli ziemskiej całej. Kochani, jak przyjrzymy się tym kwiatom marchwi dzikiej, to, to jest coś nieprawdopodobnego, bo widzimy w zasadzie taki baldach, taki kwiatostan, ale on jest zbudowany, podobnie jak u krwawnika zresztą, z niezliczonej ilości drobnych, małych, białych kwiatków. Krwawnik jest podobny do marchwi i y, można na przykład y, te dwie rośliny pomylić, ale one różnią się liśćmi. Zobaczcie, marchew ma bardziej takie liście przypominające marchew, natomiast bardziej takie zwarte, gęste listki ma krwawnik. No i jeżeli przyjrzymy się kwiatkom, to one są zupełnie inne. Oczywiście osoby, które znają te rośliny, ich nie pomylą, ale tak jak na przykład z mamą zbieraliśmy pierwszy raz krwawnik, ona pierwszy raz go zbierała, to była przekonana, że to jest to samo w zasadzie. Yy, więc można by to pomylić. Co jest bardzo piękne, jeżeli chodzi o marchew właśnie tą zwyczajną, to to, że kiedy zaczyna ten kwiatostan przekwitać i będą tworzyć się nasiona, to zaczyna ten kwiat się zamykać i robi mniejsze, takie większe jakby gniazda ptasie, bo tu akurat mamy małe to gniazdo, bo był mały kwiatostan, ale jak popatrzymy sobie to po innych kwiatach, o, to myślę, że do takiego większego spokojnie zmieściłby się jakiś ptaszek, by mógł tam, by mógł tam zrobić sobie gniazdko. Marchew jest, każda marchew, również ta dzika, jest rośliną dwuletnią i takim surowcem, który jest najbardziej ceniony, jest jej korzeń oraz nasiona. Korzeń, kiedy już marchew kwitnie, to znaczy, że to już jest dwuletnia marchew, bo w drugim roku pojawiają się kwiaty. Korzeń już będzie twardy, taki zdrewniały i niezbyt smaczny do jedzenia. Więc korzeń marchwi jemy albo e, latem, albo jesienią, ale I pobieramy go od rośliny jednorocznej, natomiast te nasiona, one też mają bardzo dużo zastosowań zdrowotnych. Tu jeszcze jest bardzo ciekawa taka sprawa, że gdyby na przykład zapytać kogoś, czy marchew wchodzi w skład włoszczyzny, to ty, kochanie, co byś odpowiedział?
Że tak.
Właśnie, ponieważ dzisiaj uważamy, że włoszczyzna to jest marchew, pietruszka, seler, por i to zwłaszcza jest ceniona ta włoszczyzna wczesna, kiedy te wszystkie warzywa możemy mieć jeszcze z naciami, prawda?
Seler.
Natomiast marchew nie należy do włoszczyzny, dlatego że włoszczyzna oznacza, że to są, czy dotyczy warzyw, które zostały do nas sprowadzone i spopularyzowane głównie przez Bonę z Włoch. I teraz przytoczę taką definicję, bo to jest bardzo ciekawe, definicję Narodowego Centrum Kultury, czym jest włoszczyzna. Więc tak, włoszczyzna sprowadzona została dopiero w pierwszej połowie szesnastego wieku, natomiast marchew znana była już od czasów prasłowiańskich. Możliwe, że prasłowiańska forma mrchy oznaczała jakiś inny jadalny korzeń, a nie tę marchew, którą znamy. Natomiast ta marchew, którą znamy, rzeczywiście nabrała kulinarnego znaczenia od czasów królowej Bony. Włoszczyzna to, i teraz uwaga, pietruszka naciowa, koper włoski, pory, selery, sałata rzymska, trybula, szalotka, kalarepa, kalafiory. I są to pierwotnie właśnie też rośliny pochodzące z Włoch. Czyli dzisiaj w zasadzie to w ogóle nie jest włoszczyzna. Ale wiecie co, kochani, że mam taką ochotę, żeby zrobić taki pęczek klasycznej, starodawnej włoszczyzny z tego szesnastego wieku i żeby zrobić na tym jakąś zupkę, żeby spróbować, jak to smakuje. Mnóstwo jest w naszym ogrodzie tejże marchwi dzikiej i jakie ona ma zastosowanie, jeżeli chodzi o korzeń i o ziele. Korzystnie wpływa na skórę, trądzik, rozjaśnia przebarwienia, usuwa wągry, eliminuje robaki. Nasiona marchwi stosowane są przy chorobach układu moczowego, są moczopędne. Tradycyjnie stosowana jest marchew, jej nasiona, w leczeniu schorzeń nerek i pęcherza, w tym kamieni i piasku w nerkach i zapaleniu pęcherza.
Zwiększa także wydalanie moczanów, czyli jest wskazana w dnie moczanowej. Ziele i nasiona mają działanie wykrztuśne, przeciwbakteryjne, napotne, działają rozkurczowo. Z tego powodu są polecane w nieżytach układu oddechowego czy też przy przeziębieniu. Marchew reguluje trawienie, pomaga w biegunkach i zaparciach, czyli stabilizuje te wydzieliny. Stolec. Wyciąg z owoców marchwi stosowany jest w lekkich stanach choroby wieńcowej. Zwiększa przepływ krwi do mięśnia sercowego. Jest to też znany środek wiatropędny. Odwary z liści stosuje się zewnętrznie w, w schorzeniach skóry, przy czyrakach, wrzodach. One też odmładzają naskórek czy pielęgnują włosy. No i korzeń jest oczywiście niezastąpionym źródłem witamin. To, jak marchew jest właśnie taka i łatwo przyswajalna, lekka, zdrowa, to świadczy to też ten fakt, że przecież marchew, soczek z marchewki jest jednym z pierwszych pokarmów, które podaje się niemowlętom. Już teraz nie pamiętam, kiedy się to robi, w jakim wieku, ale dosyć wcześnie, bo poza mlekiem zaczyna się podawać herbatkę niemowlęciu z kopru włoskiego i jakąś jeszcze pewnie, może z rumianku, a później właśnie są to najpierw kilka łyżeczek od łyżeczki soku z marchewki, a potem już marchewka gotowana, przeciery, więc jest to niezastąpione źródło wielu, wielu witamin. Możemy też zrobić pesto z liści marchewek, chociaż my nie jesteśmy jakimiś wyznawcami pesto, no ale jeżeli ktoś by chciał, to pęczek listków i pędów, sześć łyżek oliwy, pięć włoskich orzechów, trzy ząbki czosnku, sok z połowy cytryny, sól i pieprz. Wszystko to trzeba zblendować i doprawić solą i pieprzem. Ale pamiętam, że w zeszłym roku nagrywaliśmy zupę z naci marchwi, bo uważa się i wiele osób mówiło, że było zdziwionych tym, że natka marchewki jest jadalna. A pamiętasz, jaka ta zupa była dobra? Można sobie to przypomnieć i umieszczę w komentarzu, w opisie do filmu link również do tej zupy, bo spróbujcie, kochani. Możemy zarówno wykorzystać listki marchewki dzikiej, chociaż ona ma dosyć mało tych listków, bo ona nie ma już w tym roku jako dwuletnia, nie ma już tego, tej naci, ale można zawsze sięgnąć do ogródka Z tej aktualnej, uprawowej natki marchewki zrobić zupę.
Ale wiesz co, ja z ciekawości ukopię trochę tej marchwi, bo bardzo jestem ciekawy smaku tego korzenia.
Dobrze, on też powinien mieć troszeczkę inny smak, bo y, inny kolor. Nie będzie taki mocno wybarwiony jak y, ta dzisiejsza marchew, ale też bardzo jestem ciekawa, spróbuję chętnie, więc wybierzemy sobie jakiś ten, y, jakąś roślinę, trzeba iść po prostu po widły. Więc kochani, piękne rośliny, a jeszcze co? Przecież dlaczego my by nie ta marchew miała być składnikiem łąki kwietnej? Dlaczego nie miałaby być pięknym kwiatem, który w różnych miejscach upiększa ogród? Przecież to jest naprawdę piękny kwiat, a te koszyczki, te, te gniazda są też niezwykle urokliwe, zwłaszcza jak można tutaj nieraz obserwować, bo lubię to obserwować, jak na przykład tutaj do środka wchodzą jakieś owady. To wygląda przepięknie, jest tyle dzikich, pięknych roślin, pięknych kwiatów, że to jest po prostu zachwycające, jaka matka natura jest bogata i ile wymyśliła pięknych, pięknych kwiatów, które możemy mieć w ogrodzie.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też.
Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.